Hej wszystkim, z tej strony Charmin i witam Was już w drugim odcinku naszego wyzwania 7 księżniczek Disneya. Wita nas nasz dzwoneczek, który opiekuje się małymi księżniczkami z Śnieżką na nocniczku. Dzisiaj będziemy dalej dzieciom rozwijać ich umiejętności. Ja wiem, że dzieci już na pewno będą musiały być wykąpane i będę musiała przypilnować, żeby jednak korzystały z tego nocniczka. Tutaj przerwiemy Aurorze granie i niech ona pójdzie spać. Myślę, że sama da radę. Chodź, kochana. Tutaj mogą się dalej dziewczynki bawić. Tu Bella jest smutna, bo jej się nie udało z nocniczkiem. No ale nic, chodź kochanie, pobawisz się. Kształty. Przepraszam. Gdzie ja idę? Ja idę grać w kształty. Dobrze. Tutaj sprzątamy za chwilkę. Wytrzyj. I tutaj wyczyścimy i wyczyścimy. Tutaj już chyba mamy drugi poziom, więc będziemy mogły zostawić naszą Śnieżkę. Tak, mamy już drugi poziom. To ty, kochana, już się nią nie zajmuj. Ona sobie da radę sama. A my tutaj posprzątamy. Ja wiem, że tu na pewno jest dużo talerzy po ostatnim, dlatego zrobię jej, żeby to wyczyściła. Posprzątaj. Potem chyba zrobimy coś do jedzenia. Może pooglądamy jakąś telewizję. Już trzeci poziom, Marielka, ślicznie. Nie będziesz się już budziła w nocy, mam taką nadzieję, aż tak często. Chociaż w ostatnim odcinku wszystkie dzieci przespały całą, prawie wszystkie dzieci, bo dwójka z nich się obudziła, ale to i tak jest sukces. Co, kochanie? Idziesz sobie porozmawiać? Dobrze, to porozmawiaj sobie. Idziesz się bawić księżniczką. No jak najbardziej, jesteś jak najbardziej w temacie. Dobrze, to nie czyść na razie, tylko posprzątaj te brudne talerze, bo ich na pewno jest cała masa. Potem możesz pójść się wykąpać. Chyba że jakieś dziecko potrzebuje do toalety. Zaraz tego sprawdzimy. W sumie z Kopciuszkiem możesz iść, bo ona w zeszłym odcinku nie była ani razu. A ona tam się bawi z misiem. To nauczymy ją i to będzie Kopciuszek. Dobra. Tak, tutaj jest miliard pozostawionych przez maluchy talerzy. Tak, nie wiesz, co miałaś zrobić, tak? Zaraz ci pomogę. To miał być Kopciuszek, o ile się nie mylę. Nabierzemy Kopciuszka. Kopciuszek jest chyba na dworku. Tak, jestem na dworku. O Boże, jestem taka słodka. Misiek jest smutny, bo nikt się nim nie opiekuje. Muszę chyba tutaj Bellę przysłać.
Gelna Blosh.
Niech pogada sobie z misiem.
Cool.
Bella, kochanie, o, idziesz sama do misia. Nie, te dzieciaki czytają mi normalnie w myślach. Pójdziesz go objąć, dobrze. I potem możesz sobie pogaworzyć.
Disa.
O, no nie. A tutaj to my gdzie idziemy? My idziemy... O, nie pogadasz teraz do niej, kochanie. Czy ty masz już może drugi poziom? Nie masz jeszcze drugiego poziomu, dobrze.
Bella widzę, że tutaj się stoczyła, mała dalej się bawi. Arielka też przyszła na zewnątrz, to normalnie misiek jest oblegany. Chyba będę musiała postawić jeszcze jednego. Chodź, kochanie, pobadasz sobie kształty. Tak, nareszcie udało nam się zdobyć pierwszy poziom. No, jeszcze to troszkę potrwa. Chodź, Śnieżka. Pouczysz się kształtów, chodź. Ty też już w sumie jesteś śpiąca, to mogłabyś się w sumie pójść zdrzemnąć, co? Chodź, pójdziesz spać jednak. Dobrze. Dzwoneczek, ty ją tu pilnuj. Jesteś super, naprawdę idzie ci świetnie, kobieto. Ani razu jeszcze ani nie upadłaś, ani nie było żadnej wpadki z pęcherzem. No po prostu świetnie. Pogratulować. Merida, kochanie, ty chyba umiesz już sama, co? Nie, brakuje ci tak mało procent. Dobra, zaraz się tobą zajmę, tylko nie narób pieluszkę, proszę cię. Tutaj będziemy się uczyć. To chodź weź Meridę, ona tutaj się będzie uczyć sama i tak jej nie wbijemy, a przynajmniej Meridzie wbijemy i ona już będzie sama chodzić. Chodź. No. No, dzwoneczek. Albo Merida pewnie... A dobra, Merida już się nie bawi, zaraz do niej podejdziemy. No, dzwoneczek. Chodź. Czy ona do ciebie przyjdzie? A ona najpierw odstawi. Czemu pokamy? Dzwoneczek, proszę cię. O, ty też śmierdzisz. No dobra, zaraz cię umyjemy. Tutaj coś płacze. Aurora płacze, bo miała koszmar. Ej, nie płacz, kochanie, nie płacz. To i tak nic nie pomoże na koszmar. Uwierz mi. Chodź, pokładaj sobie. No i oczywiście tutaj Śnieżka została obudzona, Arielka też. Tak jak mówiłam o tym budzeniu się dzieci, kiedy jedno zacznie płakać. Nie zdążyłam. Proszę dalej spać. Idziemy spać. Tu dzwoneczek. Bierzesz ją, bierzesz ją. Super. O, tutaj się udało. Nie udało, no ale... Nie, nie, nie. To pójdziemy się pobawić tutaj. Chodź. Pograj sobie kształty. O matko, co tu się dzieje? Dobra, niech ona sobie tu... Dobra, ona już sama da radę. Możesz ją zostawić. Chodź wyczyść i wyczyść. I ty się umyjesz. Chodź. No i super, już jest drugi poziom, po prostu świetnie. Tutaj ktoś... Aha, bo to był ten nieszczęsny nocniczek. Okej. Bella, a ty sobie tak siedzisz i nic nie robisz. Chodź, pogawisz sobie, obejmij. Ja widzę, że ten tablet to normalnie cudo techniki. Merida, kochanie, ty jesteś głodna, ale to za chwilkę zrobimy. Chodź, pójdziesz się przespać. O matko, co tu się dzieje, ludzie?
Okej. Dobra. Dzwoneczek pójdzie się umyć, potem zrobimy coś do jedzenia. Tak, tu dziewczynki, tu idzie spać, tutaj. Nie, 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 na żaden festiwal. Tutaj sobie gadają dziewczynki. W sumie to mogłabyś, Kopciuszek, pójść spać. Tutaj Aurora jest głodna i miała koszmar, więc ona nie pójdzie spać. Bella, ty możesz iść spać. O, z kimś się przyjaźnisz? Super. Nie, nie jesteś samodzielna. Dobrze. Bella, ty pójdziesz spać i Roszpunka robi pieluchę. No nie, dziewczyno, no naprawdę, taka duża dziewczynka. I nadal robi pieluchę. Dobra, ona tu jest zestresowana. Mam nadzieję, że jak wyjdzie z tego, to jej ten stres troszeczkę się podniesie i zrobi dobre jedzonko, a nie takie ostatnio, które było kiepskiej jakości, dzieci mu płakały, bo niedobre. Dobra, chodź kochana, wyjdź. Zaraz sobie coś poglądasz, obiecuję.
Oh, Bay.
Mam nadzieję, że te plusowe przewyżą te minusowe. Tu jest +1 i tu jest +1. Niekoniecznie. Dobra, nie uda się. Chodź, obejrzysz sobie coś. Poglądasz sobie telewizję i od razu ciebie... A w sumie nawet nie telewizję, tylko tu wejdziesz na komputer i chyba przez komputer przyjdzie ci szybciej. Chodź. Bo tu dziewczynki się mają dobrze. Jak jesteś śpiąca, to idź spać, no. Tutaj dalej jest koszmar. Nie, tu jest głodna. Oj, ja zaraz się tobą zajmę. Obiecuję. Tylko ona sobie poprawi. Jeszcze jest zmęczona. Oh my god. No, pobaw się szybko i pójdziemy zrobić coś dzieciom do jedzenia. Podaj kolację i zjemy sałatkę ogrodową, bo ona chyba ją najszybciej zrobi. Tu coś... Nie, nie płacz, nie płacz, nie płacz, nie płacz, tylko nie płacz, nie płacz. O, udało się. Chodź, pokładaj tu sobie. Tylko nie płacz. Nie płacz, nie płacz. Dobra, udało się, <laughs> udało się, moje serce, moje serce. Chodź, zrobimy im jedzenie, ty też sobie zjesz. No, ja wiem, że jesteś zmęczona, jeszcze troszkę. Super, jesteś świetna. Dzwoneczek po prostu oklaskuje cię tutaj wszystkim, czym mogę. Dobra, udało się.
Ah.
Tutaj mieliśmy koszmar, więc i tak czy siak 2 godziny. O, głodna, gniewa, głodna, gniewna. Zaraz, zaraz ci damy jeść. To... O, będzie dobrze.
O, oczywiście tak, po palcach będzie krew na sałatce. Tu dziewczynki ślicznie wszystkie śpią. Potem ja im każę wstać i one sobie zjedzą. Dobra. Coś tu z tego jest. O, jeszcze trochę. Dam radę. Daj jedzenie mojemu dziecku. No zaraz im dasz. No okej. Mieszaj, mieszaj. Tutaj widzę Śnieżka tak ślicznie sobie siedzi. Zaraz jej zrobimy jakiegoś screenshota. No kochanie, spojrzysz się? O, super, dziękuję. O, widzę, że tu wszystkie będą płakać, tylko nie płakać, tylko nie płakać. Wszystko tylko nie płakać, dobrze? O, zapraszam tu jeść, proszę bardzo, możecie jeść. Wszystkie, które są głodne. O matko, bardzo smutne. Co to z tymi moimi dziećmi jest? One są albo bardzo smutne, albo na chwilkę szczęśliwe, ale przeważnie ten smutek jednak dominuje. Tak, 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 już, już idźcie jeść. Żadna nie zostanie zabrana, uwierzcie mi, nie pozwolę na to nawet. Wszystko już jest. Weź sobie porcję, kochanie. Też wstań. O! Migrują wszystkie dzieci, bo jedzonko podano. No nareszcie, nie? Maluchy. Ktoś nareszcie o was zadba. No i super. Zjedzcie sobie. Nie no, kochana, masz już dzieci, to zmień sobie na coś innego. Na romanse na przykład. Niech to będą romanse. Dobra, tu dziewczynki oczywiście są złe, bo są głodne. O, tu reszta wstała i tak słodko, on tak zawsze słodko tuptają. No i super. Czy tutaj ktoś musi... Śnieżka, ty już chyba umiesz sama, prawda? Umiesz sama, tak? O, to możesz sobie potem skorzystać. Tak na zaś. Tu jest dobrze. Aurora, czy ty umiesz, kochanie? Jeszcze nie umiesz. Okej. Tutaj Syrenka też nie umie. Znaczy się Arielka, przepraszam, ale Arielka nie musi. Tu też nie trzeba. I tu też nie trzeba. Potem tylko wszystkie pójdą spać. My tu oglądamy się, zrobiliśmy flirciarscy, no w końcu romanse, nie?
Aha.
Dobra. Niech ona sobie jeszcze chwilę poogląda, a potem pójdzie spać i wszystkie dzieci też pójdą spać. Tak myślę, będzie najlepiej. O, jakie grzeczne. Śnieżka, ty idziesz siusiu, tak? Dobrze, to ty pójdź siusiu.
Dzwoneczek, ty już przestałaś oglądać, tak? Idź sikać. No tak samo jak Śnieżka. I idź potem spać. Super, dziękuję. Tu dziewczynki sobie siedzą i jedzą. Dlaczego smutne? A, bo koszmar był. A jeszcze tylko 25 minutek. No już jeszcze tylko chwilkę, kochanie. Tutaj też był koszmar, to też nie pójdziemy. I się robię brudna. No nie, dzieci. Oj. Chodź. Pouczysz się kształtów. Który ty to masz poziom, powiedz mi. Myślenie, poziom drugi. No to jeszcze troszkę, już nie będę tak bardzo płakać. No to kochana, musisz kategorycznie pójść spać. Ja tu zaraz wszystkie dzieciaki przypilnuję zamiast ciebie. Dobra, Merida, spać. Potem tutaj nie tańczyć, tylko spać. Tu Kopciuszek, też możesz już iść spać. Tak, tutaj. Tu mieliśmy jeszcze koszmar, jeszcze robimy pieluszkę. No po prostu cud, miód i orzeszki. Tu możemy iść Arielką spać. Ona w sumie się dobrze czuje, ale lepiej, jak już wszystkie dzieci śpią, to niech wszystkie śpią. Bella, ty też możesz iść spać. Potem sobie z tobą pogadamy, albo się z tobą pobawimy. No i tu zaraz się skończy. Jeszcze chwilkę. Tu podejdź już, kochanie. No i Roszpunka też pójdzie spać i wtedy wszystkie simy pójdą spać i będę mogła chwilę odetchnąć, bo naprawdę dbanie o takie małe dzieci jest wyczerpujące. Kto tu do ciebie dzwoni? Vlad, ja ciebie proszę. Nawet do nas nie przychodź. Ja nie mam dla ciebie czasu, a tym bardziej nie mam czasu na twoje ugryzienia. I na to, żeby moja simka się potem czuła jak nie wiem co. O, dobrze. Super. Wszystkie dzieci idą spać. Pan dinozaur, tak jak w poprzednim odcinku, będzie wszystkie dzieci pilnował w ogóle, jak on się patrzy. Żaden wróg tutaj mi nie wejdzie. Nie mając takiego strażnika. Dobrze. Kto mi tu jeszcze został? Kto tu jeszcze nie śpi? Ty, kochanie, jeszcze nie śpisz. Dlaczego ty jeszcze nie śpisz? Przecież ja ci kazałam iść spać. Chodź, Aurora, kochanie, chodź. O, jaka brudna jestem. No cudnie. No chodź, kochanie. Czy ty zapomniałaś, co miałeś zrobić? Nie. Odkładasz tableta. Super, dziękuję. No, tuptamy. Taka brudna. Ja cię umyję rano. Dobrze, to poczekamy, aż któreś z naszych simów się obudzi. Myślę, że pierwszy to będzie dzwoneczek, bo te dzieci i ich łóżeczka dają tak strasznie mało. Oni tam chyba mają tylko jeden punkcik tego snu. O, tak. Przeskakujący licznik czasu. Uwielbiam to.
No o co chodzi? Czemu to jest cały czas żółte? O, no, cudownie się cofnęło, okej. Dobrze, mam nadzieję, że żadne... Nie, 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 tylko nie płacz, tylko nie płacz, nie płaczcie, nie płaczemy, nie płaczemy. Idziemy tu od razu. Chodź kształty i ty, kochanie, też chodź kształty. Super. Dobrze. I żadne nie płacze. Proszę. Tak, żadne nie będzie płakało. No i super. Chodźcie, dziewczynki. One się zajmą sobą. A my zdążymy się jeszcze dzwoneczkiem wyspać. Mam taką nadzieję. Dobrze. On sobie tu śpi na swoim łóżeczku. Tu dziewczynki o, będą się bawić. Świetnie. Tu jedna, tam druga. Takie słodziaki. Tu widzę, że też trzeba będzie Meridę wykąpać. Merida, kochanie, ty już możesz sama? Możesz sama na nocniczek. Super, to chodź. Tak jesteś smutna, więc w sumie możesz sobie skorzystać z nocniczka. Aurora, nie płacz, nie płacz, nie płacz, tylko nie płacz. To jest jedyne, o co ja ciebie proszę. Chodź tutaj i poucz się kształtów, tylko nie płacz. Ojejku. No, dzwoneczek śpi tam, bo dziewczynki cię potrzebują. Okej, tu jest dobrze. Tu sobie układamy. Tutaj idziemy do toalety i potem też możemy sobie poukładać kształty. Ja im robię cały czas, żeby układały te kształty, bo chcę, żeby miały to myślenie na jak najwyższym poziomie, bo jeżeli mają je jak na najwyższym, to już wtedy się tak nie budzą. No i nie płaczą. A jak one nie płaczą, to inne dzieci też śpią i ja jestem szczęśliwa. Dobrze, tutaj dzwoneczek coraz lepiej. Pójdziemy wtedy i podamy jakąś kolację, zrobimy może rybne taco nie, bo mamy Arielkę w rodzinie i nie chciałabym, żeby mnie o coś posądziła, to może zrobimy makaron z serem, tak będzie najbezpieczniej. Dobra, tu dziewczynki się bawią, żadna inna się nie obudziła. No to super. Tak. Okej, my już możemy wstać. Jesteśmy dość wyspane. No i ugotujemy coś. O! Nareszcie jakiś inny stan niż nieszczęśliwa. Jest jakiś progres. Dobrze, że nie regres, bo to by było złe. W ogóle chciałabym spojrzeć, jak tam te nasze dzieciaki mają rozwinięte umiejętności. Niezbyt mocno, bo ja przypominam, że nie gramy 7 dni, tak jak jest w oryginalnym wyzwaniu 7 Toddlers Challenge, tylko gramy dopóki wszystkie dzieciaki nie będą miały rozwinięte swoich umiejętności maksymalnie. Wszystkich.
A więc na razie idzie nam to powoli, ale myślę, że jeżeli potem Dzwoneczek będzie miał więcej czasu i będzie poświęcał też dzieciom więcej czasu, to to pójdzie szybciej. O, tu już nie jesteśmy smutne. Zaraz zrobię wam jedzonko i coś zjecie. Będzie lepiej. Dobrze. Gotujemy i sobie możemy, jak ona już ma taki dobry humor, to możemy ugotować coś jeszcze. Co tu zrobimy? O, jajecznicę z bekonem na przyjęcie. Dobra, niech ona sobie zje. Ja tu zaproszę te trzy moje dziewuszki, które już nie śpią. Chodź, kochanie, zanim pójdziesz spać, zjesz sobie. Weź sobie zjedz. I ty też, kochanie, weź sobie zjedz. A ty jesteś taka brudna. Dobrze, to jak zjesz, to ja ciebie wykąpię. Reszta dzieciaczków śpi. I w sumie dobrze, niech śpią. W końcu druga, nie no już prawie trzecia w nocy. To jednak jest czas, żeby spać. Dzwoneczek też się czuje całkiem dobrze. Jestem z siebie dumna, naprawdę. Tu posprzątamy zaraz te talerze. O, dziewczynki idą. Tuptajcie sobie, tuptajcie. O Boże, jaka jestem brudna. Aurora taka brudna. O, i jeszcze rozrzucamy jedzenie. Po prostu świetnie. Dobra, niech one sobie siedzą. Tutaj widzę, gdzie my idziemy. Idziemy pogadać. No to idź pogadać. Wymieńcie się ploteczkami, kto z kim i jak. Kto na placu zabaw zrobił największą rozróbę, a kto jest ciamajdą. Dobra, my to dalej gotujemy, super. To będzie już na zaś. Reszta księżniczek śpi, no po prostu ja jestem z nich dumna. I w sumie dobrze, że te trzy tutaj sobie siedzą, bo potem one będą spały dłużej i ja będę miała dłuższą chwilę, żeby zająć się resztą. No a nimi potem. Więc ogólnie jest dobrze. Sama jestem w szoku. Dobra, my to gotujemy. Potem weźmiemy i posprzątamy. Czy będziemy miały do przodu chociaż troszkę. O matko. Jak my tu rozmawiamy? Dobrze, dobrze. Czemu jesteśmy smutne? Bo jesteśmy śpiące. Dobrze. Zaraz pójdziesz spać. O, idziemy spać. No. Idziemy dalej. Ja ci tu już trochę pomogę. Już mam trzeci poziom gotowania. Pięknie. Aurora, słoneczko. Ja ci zrobię kąpiel, ale ja ci ją zrobię potem. Dobrze? Ty pójdź spać najlepiej. Tutaj też zaraz pójdziemy spać. Tu Merida ma swoje łóżeczko. To proszę iść spać. Słoneczek, jak ty sobie radzisz? O Boże, brudno, no, nie najlepiej.
Czy ja mogę wiedzieć, dlaczego ty tego nie kontynuujesz? Mam nadzieję, że się nic nie spali, proszę. Dobra. Zostawiła to na palniku. Okej. Okej, wszystkie idą już, Lulu. My tutaj się wszystkim zajmiemy. Super. Jezu, ile tych talerzy, ludzie. To tyle pozostawiały? Kiedy? Cały czas patrzę na tą kuchenkę, bo nie chciałabym tu pożaru, potem dzieci będą smutne i będą płakać, ja ich nie ogarnę. Matko, chyba w życiu nie miałam tylu talerzy do posprzątania. No ale dzwoneczka sobie dobrze radzi. Tak, wstawiasz je. Jeszcze tu jest jeden. A, to w sumie zostało ci już tylko do wyłożenia ta potrawa.
Savama.
Super, schowamy ją. Tu posprzątamy. Nie wiem, czy coś jeszcze zrobić na zaś. Tutaj dziewczynki śpią, bo się dopiero... O! Ariel oczywiście pewnie zrobiłaś w pieluchę, prawda? Na pewno. O, dzisiejszy odcinek jest nawet dość spokojny, co mnie cieszy. Tu my jesteśmy brudne Bellą. Dobra, to może obudzimy Bellę. A Bella umie sama na nocniczek. Łe, to super kobieta, chodź tu. Skorzystaj z nocniczka. Tutaj jest dobrze, niech sobie jeszcze pośpi. Dobra, Arielka. Chodź kochanie, my ciebie. Czy ty masz brudną Nie, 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 jaki telewizor? Ja zapraszam tutaj. Arielka, kochanie, czy ciebie wystarczy przewinąć? Przewinię. Teraz zobaczymy. Chyba wystarczy tylko ją przewinąć. Okej. No dobrze. To przewinię. Ale gdzie ty idziesz? Gdzie ty tuptasz? Nie tuptaj nigdzie. O, ślicznie. Tak, jeszcze musisz do niej potuptać. Okej.
Wograchab? Warba.
No, przewinię. Ale się patrzy na nią. Nie, nie przewiniesz mnie. Nie pozwalam. O, super. Oj, oj, oj.
Tuka. Oh, Movna.
Już lepiej, czy nadal musisz ją umyć?
Oh, Yum.
Powiedz ty mi. Ona nadal śmierdzi.
Lorraine.
To weź, przygotuj jej kąpiel. Przygotuj kąpiel dla Ariel. I pójdziemy się z nią umyć.
Gulna Blush. Pool.
Ona sobie potem zje. Tutaj Bella sobie siedzi na nocniczku i dobrze. Potem ją też wykąpiemy. Reszta księżniczek śpi. Całe szczęście. Niech sobie śpią.
Bakinda. <laughs> You.
O, takie śliczne. Zaraz co tu zrobimy.
Yabamuna. Milshapa.
O, super. Dziękuję.
Oh, Devani.
Takie słodkie.
Ooh.
No i pięknie. Tutaj już jestem umyta. Dobrze się bawię. Otworzymy i damy jej jedzenie. Proszę bardzo. I tu... O nie, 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 nie. Tam coś będzie płakać. Momencik, momencik. Zaraz pomogę. Przygotuj kąpiel dla Belli. A tutaj coś płacze. Nie płacz, kochanie. Znowu miałaś zły sen. Ja ci zaraz położę, wiesz. Chodź tu. Kształty sobie pobadaj.
Anaya. Meshka. Ugh.
Ja wiem, że jest brudno, no ale zaraz tam coś zaradzimy. Bella, kochanie, co ty tak długo robisz na tym nocniczku? Co? Łóżko zostać ją z nocnika najpierw.
Watanini Fremik.
Super.
Ibaha Kipoi. Shilu Jabin.
O, już poszło szybciej. To nie musisz prosić o kąpiel, bo ona ci ją zrobi. To była Bella, tak. Zrób Belli. Super. Potem tu wyczyścimy.
Wadida Gonshu?
Czy coś tu? Nie, już nic tu nie płacze, tylko Bella jest smutna.
Afan.
Tutaj jemy. Okej. Schowam dalej. Dobrze.
Hanabai.
Dobrze, moi drodzy. Ja myślę, że odcinek trwa już wystarczająco długo.
Gorpina Musti? Huh?
Dzisiejszy dzień raczej był pełen sukcesów, bo naprawdę udało mi się zadbać o te dzieciaki, pomimo że no tam niektóre z nich są smutne, ale idziemy ku lepszemu.
<laughs> Wasobis. Oh, Wasobis. Uh-huh.
Zostało nam jeszcze parę dzieciaczków, które trzeba nauczyć tego nieszczęsnego nocnika, ale jak już to opanujemy, to będzie o wiele lepiej, o wiele szybciej i mam nadzieję, że w końcu zdążymy się jakoś z tymi dzieciakami pobawić, chociaż tak nie było tak źle.
Yabamuna. Milsha.
W takim razie ja Wam na dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się podobało, bo ja naprawdę z tego co widzicie świetnie bawię się z tymi małymi dzieciaczkami.
Oh. Ben hey. Oh, Shopa.
No i do zobaczenia w następnym odcinku.